Informacje kanałów, publikacje, różne informacje, tak. Let's do this.
No witam, witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Speedówka i jak już widzicie, kanały polecane oraz informacje. Na początek chcę wam powiedzieć, że dziękuję za 550 free subów i tyle wyświetleń. Normalnie, <coughs> sorry, jestem chora. Normalnie jestem z siebie dumna. I dziękuję Rojowi za to, że po prostu pomógł mi w tym, tak? Jestem jego speedowskim korniszonkiem. Dobra, nieważne. <clears throat> Pozdro dla kumatów. Okej, dla kumatów. Mianowicie chcę wam dzisiaj powiedzieć na temat Rojo You Can Dance po raz drugi, fanart siódmy. Patrzcie, ile wyświetleń. Rojowi się to spodobało, wam się spodobało, z tego co widzę. I dziękuję wam po prostu za to. Naprawdę jesteście wspaniali. Dziękuję wam za tą pomoc, za to, że cały czas jesteście ze mną, że mimo tych hejtów, tych pierdół, cały czas wspieracie mnie i jesteście ze mną. Mianowicie dziękuję również za wyświetlenia w Mocne te czołgi, czyli patrzcie, ile wyświetleń, no aplausy, aplausy. I za to, że lubicie serię Questions and Answers. Questions and Answers. Zaraz sobie przejdziemy do kanałów polecanych, mianowicie chcę was poinformować, że zanim zaczniecie pytać mnie o coś, to radzę wam przeczytać tą zakładkę. Tutaj się dowiecie na przykład, że mam 14 lat, znaczy w następnym miesiącu już zacznie się rocznikowo. W dyskusji odpowiadam wam na różne pytania, znaczy takie na przykład, co nie zadaliście mi w komentarzach, bądź nie napisaliście do mnie prywatnie. Filmy. <coughs> Co nowego w filmach? Tutaj to przed chwilą właśnie wysłałam wam życzenia i strasznie mnie boli gardło, bo wcześniej się troszkę wydzierałam, ale dobra. No i tak, nic nowego w sumie się nie stało, jedynie mam pół tysiąca widzów. Aplauz, aplauz, aplauz. Dobra. I tak, mianowicie muszę wam powiedzieć, że często wam na Facebooku piszę, że na przykład a, we wtorek będzie Happy Wheels, we wtorek będzie Counter-Strike, we wtorek będzie to i tamto, i gówno sramto, fampo. Chodzi o to, że ja po prostu planuję to, co będzie najbliżej, tak? Ja naprawdę nie mam zbytnio czasu, bo szkoła, wiecie, szkoła i te homework i w ogóle. Okej. No to przejdźmy do kanałów polecanych, mianowicie KKBLACKgames10. Tutaj to widzę, że większość jego filmików składa się wyłącznie z Inter. No i tutaj widzę jego najpopularniejsze filmy, to widzę Paintball z Rojem. Coś tam mu wyszło.
Naprawdę bardzo ładnie, mimo że ma tak mało filmów, bardzo ładnie mu to wszystko wychodzi. Nie wiem, on chyba usunął, bo miał więcej naprawdę, widzicie, ma ode mnie suba. Ale tak, mianowicie bardzo ładnie mu to wychodzi. Intra są naprawdę zarypiste. Intra są oryginalne i ładnie wszystko jest dopasowane. Także polecam, subujcie. I jedziemy z następnym. Następny jest Trolek Janek 123. Trolek Janek, mianowicie intra. Tutaj widzę Team Fortress i mianowicie tylko intra. Super, po prostu super on to robi, wszystko ładnie jest dopasowane, podobnie jak z tamtym użytkownikiem, tylko tutaj jest naprawdę nacisk na... Tutaj właśnie wykonuje on na zamówienia i czasami jakieś intro free, w ogóle jakieś pojedynki, to naprawdę bardzo fajnie. Polecam go zasubskrybować i lecimy z następną osobą, czyli MrKubos9988. I tak, co my tutaj mamy? Mamy tutaj różne, różne, różne gry, mianowicie tutaj nasz kolega skupia się na Battlefieldzie. I tutaj Call of Duty Ghost vs Battlefield 4, to polecam też sobie oglądać, bo to jest naprawdę fajnie. <coughs> Przepraszam bardzo. Ale mianowicie tutaj strzelanki, tu jakieś intra się pojawią, informacje i takie różne, wiecie, taki kanał jak powinien działać. Następnie kanał, który nie mam zamiaru wypromować, tylko wam polecić. HunterBright. Po prostu mistrzostwo, mistrzostwo to, co on robi. Najlepszy był hymn tarczowników. To mnie właśnie zmusiło, żeby zajrzeć sobie na jego kanał. Mówię wam, no tobie też, w sumie tobie pogadam, tylko do ciebie. Subuj go, subuj go, widzicie, ma aska, ja też mam aska, jakby co. Podam wam może w opisie, albo nie. Nie ma. Subujcie. Super, śpiewający gameplayer, dawca dobrej zabawy i humoru. Żyje, aby nieść zaciesz innym. Dokładnie, to jest bardzo dobry podtytuł. Także subujcie. Następny kanał to jest DJbananek. DJbananek. Tutaj mamy tak, mianowicie intra, jakieś pojedynki, fanarty i różne przeróbki. Ale bardziej tutaj się widzę, nasz kolega skupia na intrach. Bardzo ładnie mu to wychodzi. I po prostu w tym, po prostu bardzo ładnie mu to wychodzi. Jak już się powtarzam, no to wiem, ale naprawdę Bananek, DJ Bananek, subujcie go.
Żeby nie stał się czasem marchewką. Następny kanał to MatheoTheGaming. MatheoTheGaming. Tutaj też również nasz przyjaciel, kolega skupia się na intrach. Tutaj skupia się, widzę, na Fifie, na różnych strzelankach, na Far Cry'u, na Happy Wheelsie. I mamy tutaj, no może mało filmików, ale wydaje mi się, że miał więcej. Mianowicie bardzo ładnie mu to wychodzi. Głos też jako tako super. Po prostu polecam sobie go oglądać. Pozwólmy mu się wybić, bo z niego naprawdę będzie coś. Następny kanał to VegaRolePlayingGames. Normalnie już mi się chciało powiedzieć Role Playing Games. <coughs> Ale to z przyzwyczajenia. O, przy okazji też sobie to oglądnijcie. VegaRolePlayingGames. Tarczownik na maksa. Vegeta.
Vegeta.
Będę ci tak mówić. Vegeta, Vegeta. Żeby mi się z prymat nie pomyliło, bo jakby to powiedział Rojo, wciągaj prymat! No i tutaj gra różne starsze gry i jakieś tam widzę ma Baldur's Gate, to chyba je... O, jakieś specjalne unboxingi, mianowicie bardzo ładnie. Podoba... O, i mówię wam, wchodźcie w to. Ja pomogłem, a ty? Starajmy się pomóc, bo to naprawdę tak mało, a cieszy, naprawdę. Ja, jakbym miała pieniądze, to ja bym normalnie całe konto przelała na tą chyba Jagodę, tak ma na imię. Myśliwiec, Jagoda Myśliwiec, tak. Zapraszam do zapoznania się z tym filmikiem i zróbcie co możecie. Dobra, no to wszystko, tak? <clears throat> Polecane, piszcie w komentarzach. Piszcie w komentarzach, proszę ja was. Po prostu, żebym was poleciła, tak? Musicie mnie do tego przekonać. Czyli na przykład piszecie: hej, jestem Maczuga85, nagrywam StarCrafta, gram w Kuchenne Rewolucje, teraz mam level 69, nożem rzucam w maczety, maczetami rzucam w szyszyle. <coughs> No i ogółem jestem taki pro, że jestem super pro. Subskrybuj. <laughs> Nie no, wiecie, po prostu, żeby to mnie zachęciło. <coughs> Boże, jestem strasznie chora już od 2 tygodni. Okej, no to teraz to już mianowicie, jeżeli chodzi, to już wszystko.
Co tu dużo mówić? Mogę wam jedynie powiedzieć, że dziękuję wam jeszcze raz. Co to mi tu lata? Pamiętacie, jak miałam specjal na 50 widzów? A potem było na 300? A teraz powinno być na pół tysiąca, ale po prostu aż mi okulary spadły. Tak, mam okulary, bo jestem ślepa od komputera. Dobra, co ja gadam, Boże! Cześć! Papa! Do
Waiting for a light that never comes.